Maria i egzorcyzmy i siła matki w walce duchowej, część 2. Często kojarzymy egzorcyzmy tylko z scenami z filmów lub strasznych opowieści, ale rzeczywistość duchowa jest bardziej powszechna, niż można by przypuszczać. Bitwa między dobrem a złem toczy się każdego dnia, cicho, w sercu milionów ludzi. A w tej niewidzialnej walce Maria działa jako prawdziwa duchowa generał. W różnych objawieniach uznanych przez Kościół, takich jak w Fatimie i Lourdes, ostrzegała przed postępem zła i pilną potrzebą modlitwy. W Fatimie na przykład nalegała na codzienne odmawianie różańca jako sposób zapobiegania wojnom, katastrofom i przede wszystkim zagubieniu dusz. Różaniec nie jest tylko modlitwą, to potężna broń duchowa, wykuwana przez miłość matki, która pragnie chronić swoje dzieci. We współczesnych relacjach, takich jak te publikowane przez wiernych w Ameryce Łacińskiej i Europie, znajduje się niezliczona ilość świadectw cudownych uwolnień po intensywnych nowennach do Marii. Przypadki przezwyciężenia nałogów, ustania duchowych opresji, rodzin odbudowanych po dekadach zniszczeń. Siła nie tkwi w powtarzaniu słów, ale w wierze, z jaką są one wypowiadane, oraz w mocy wstawiennictwa Matki Zbawiciela. Wielu kapłanów zaleca wiernym, którzy doświadczają duchowych udręk, aby rozpoczęli od szczerego oddania się Marii. Przykładem, który zapada w pamięć, jest świadectwo kobiety z Polski, która po latach depresji, bezsenności i ciągłego poczucia obecności złego ducha w domu, znalazła wyzwolenie po poświęceniu swojego domu Niepokalanemu Sercu Marii. Od tego momentu doświadczyła pokoju, którego nie odczuwała od dzieciństwa. Nie jest też rzadkością spotkać egzorcystów, którzy twierdzą, że demon szczególnie nienawidzi wezwań maryjnych. Kiedy egzorcyzmista mówi Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, wielu opętanych zaczyna krzyczeć, jakby coś ich paliło od środka. Tytuł Matka Boża jest skandalem dla upadłych duchów, ponieważ one odrzucają wcielenie boskie. Kiedy chrześcijanin łączy się z modlitwą Marii, zbliża się do najbardziej potężnej tajemnicy wszechświata. Słowo, które stało się ciałem dzięki pokorze tej kobiety. Ta bliskość między Marią a Jezusem czyni ją koszmarem dla demonów, ponieważ prowadzi nas bezpośrednio do Chrystusa, a tam, gdzie jest Chrystus, zło musi uciekać. Jednocześnie ważne jest, aby zrozumieć, że wezwanie Marii nie zastępuje osobistej drogi nawrócenia. Ona otwiera drzwi, ale to my musimy przez nie przejść. Maria nie jest mistyczną, oddaloną postacią, jest matką. A jak każda dobra matka, ona wychowuje, koryguje i prowadzi. Wielu, którzy zwracają się do niej tylko w momentach rozpaczy, musi nauczyć się utrzymywać te relacje w codziennym życiu z wiernością. To przez tę ciągłą relację może skutecznie chronić, ponieważ zna słabości i siłę swoich dzieci. Autentyczna dewocja maryjna uczy nas żyć w łasce Bożej, unikając duchowych pułapek, które otwierają drzwi złu.
W ostatniej części tego scenariusza przedstawimy, jak duchowo przygotować swój dom na obecność Marii, jak rozpocząć nowennę uwolnienia maryjnego oraz świadectwo egzorcysty, który widział, jak opętanie zostało przerwane przez prosty dotyk szkaplerza Matki Bożej z góry Karmel. Przyniesiemy również specjalną modlitwę poświęcenia, którą możesz odmówić na końcu wideo, pozwalając Marii stać się Twoją opiekunką w widzialnych i niewidzialnych bitwach. Pozostań z nami, ponieważ walka jest prawdziwa, a zwycięstwo już rozpoczęło się w sercu tej, która powiedziała tak Bogu.